Nie każde warzywo to smakołyk dla psa. A co na to główny ekspert, czyli sam pies? Sprawdźmy, które z tych warzyw naprawdę mu służą, a które lepiej omijać szerokim łukiem.
Dynia,
Można, gotowana albo pieczona, korzystna dla trawienia, ale pamiętajmy, bez pestek.
ziemniaki,
Surowych absolutnie nie, ponieważ zawierają solaninę, która jest toksyczna dla psów, ale w małych ilościach gotowane nie są toksyczne, ale zawierają małą ilość wartości odżywczych.
marchew,
Można, to źródło beta-karotenu.
bakłażany,
Mogą powodować alergie albo problemy z trawieniem.
grzyby,
Zdecydowanie nie, dla psów są niebezpieczne i mogą wywołać zatrucie.
buraki,
Można, ale w niewielkich ilościach.
papryka słodka,
Tak, trochę można, ale ostra w żadnym wypadku.
rzodkiew,
Nie można, podrażnia żołądek i śluzówkę.
cukinia,
Można, lekka do trawienia, gotowana albo pieczona.
łodyga selera.
Można, ale ze względu na specyficzny zapach nie wszystkie psy chcą to jeść. A wasz pies jakie warzywa uwielbia, a jakich nie toleruje? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!